Kisan to wiodący polski producent i dystrybutor nowoczesnego systemu ogrzewania niskotemperaturowego Kisan Comfort.
Firma Kisan od 22 lat produkuje w Polsce instalacje wodociągowe i grzewcze z rur wielowarstwowych. Produkujemy ogrzewania podłogowe, ogrzewania ścienne, ogrzewania sufitowe. Od tego roku ruszyliśmy z produkcją rozdzielaczy w Polsce.
Produkty i systemy Kisan oferowane są w Polsce poprzez sieć ponad 200 niezależnych dystrybutorów. Firma Kisan to laureat wielu prestiżowych wyróżnień i nagród. Dział inwestycji firmy Kisan wykonuje bezpłatne opracowania techniczne instalacji ciepłej i zimnej wody użytkowej oraz CO i ogrzewań płaszczyznowych, podłogowych i ściennych w budynkach nowych i remontowanych. Zapraszamy do współpracy.